Cześć, komunia tuż za rogiem, a ty nie masz pomysłu na porządny prezent? Mam dla ciebie parę propozycji komputerów gamingowych, w dodatku, które na tę okazję otrzymały obniżone ceny lub gratisy. Zapraszam do oglądania. Wszystkie zebrane w tym materiale pecety zostały oparte o budowę Endorfy Signum 300 ARGB, która posiada w pełni sterowalne podświetlenie. Ta mała skrzynka cechuje się dobrym przepływem powietrza, więc można spokojnie opierać się o nią nawet przy nieco mocniejszych konfiguracjach. Pierwszą propozycją jest klasyczne połączenie RTX 4060 z sześciordzeniowym procesorem Intel Core i5 12400F. Ta para z 16 GB pamięci DDR4 i 1 terabajtowym dyskiem poradzi sobie bez problemu z obsługą najnowszych gier w rozdzielczości Full HD przy bardzo wysokich ustawieniach. Roblox zaoferuje nam płynne 100 klatek na sekundę, a w Fortnite, oczywiście w trybie epickim, możemy liczyć na ponad 120 FPS-ów. Do zasilenia tego zestawu zastosowano 600W zasilacz z certyfikatem 80 plus Bronze. W zależności od preferencji oferujemy dwie odsłony tej konfiguracji Actina Endorfy z Windowsem 11 lub bez niego, bo w końcu możesz już mieć licencję na system. Podobną filozofię utrzymaliśmy przy droższych propozycjach na komunię opartych o RTX 4070 Super i Ryzena 5 7500F. Ten PC jest gotowy na rozdzielczość QHD, czyli 2560 na 1440 pikseli, a przy tym mamy już 32 GB pamięci DDR5, która daje odpowiedni zapas na sięgnięcie po najwyższe ustawienia w nowych grach. Skok wydajności wobec wcześniej omawianego RTX 4060 to około 50%, co przekłada się na dużo wyższą płynność obrazu. Zasilacz to już 750 W mocy oraz certyfikat 80 plus Gold, który gwarantuje bardzo wysoką jakość. Decydując się na tę jednostkę, otrzymasz w gratisie monitor od MSI w rozdzielczości Full HD i 100 Hz odświeżania, który dobrze posłuży jako element pakietu startowego, a w przyszłości może zostać tym pomocniczym, gdy już sięgnie się po coś droższego z QHD w specyfikacji. Oprócz tego za darmo dołączamy także myszkę Endorfy Lix oraz mechaniczną klawiaturę TOK TLK Brown 4. Jak więc widzisz, tym pakietem można już spokojnie rozpocząć budowanie waszego małego gamingowego imperium. Co powiecie na te promocje na komputery Actina, które dla was przygotowaliśmy? Zarówno obniżone ceny, jak i gratisowe peryferia powinny nieco odciążyć wasze budżety z okazji komunii. Miłego wybierania i do następnego. Cześć!